Dzięki za tą nominację, czas tu teraz na wariację. Jestem sobie na humanie, sama nie wiem, co mam w planie. Może skończę w McDonaldzie, nie wiem. Czas pokaże, czasem fajnie coś sfituję, a dziś wam tu zarapuję. Tako leci, ja chilluję, nagle wena mi wlatuje. Lecą moje nominacje, tegoroczne me wakacje. Jak nie będziesz spała, dawaj coś, Karina. Dawaj, Olek, coś nawiej, traczek mi nagrywaj. Jeszcze mamy piłkarzyka, chodzi mi tu o Popczyka.
Mordeczki, link do zbiórki w opisie. Wpłacajmy i pomagajmy.